Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I Maryja zawsze dziewica.
Serdecznie zapraszamy na nabożeństwo fatimskie, które odbędzie się drugiego lipca w Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Górkach koło Garwolina.
Startujemy siedemnasta trzydzieści różańcem. O godzinie osiemnastej droga krzyżowa, następnie Eucharystia, procesja z figurą Matki Bożej Fatimskiej i świadectwo Pawła Zaręby. Zapraszamy, Wojownicy Maryi Garwolin.